Cześć, Daniel z tej strony. Dzisiaj pokażę wam, jak możecie poprawić waszą celność w Warzone 2 i Modern Warfare 2. Nawet jak grasz na padzie lub na myszce, jesteś w stanie wyciągnąć coś z tego filmu, bo tu bardziej chodzi o pewne koncepcje i zasady, których powinieneś się trzymać. Też przedstawię wam treningi, dzięki którym będziecie w stanie to ćwiczyć. No i koniec końców będziecie takim quick scoping machine, czyli będziecie w stanie robić też quick scopy, czy to w multiplayerze, czy na Warzone 2, precyzyjniej, lepiej, no i wtedy możecie się chwalić waszymi quick scope'ami podczas gameplaya. I teraz, żeby to trenować, mamy wiele sposobów. Najważniejszą koncepcją, o której musimy pamiętać i o czym zapominają najczęściej ci słabsi gracze, o którym o tym nie myślą, to jest trzymanie celownika mniej więcej na środku ekranu lub tam, gdzie prawdopodobnie pojawi się przeciwnik, ponieważ ta kropeczka to już jest miejsce, gdzie zaczniemy celować lub miejsce, gdzie będziemy strzelać, nawet jeżeli strzelamy z biodra. Więc jeżeli chodzimy w ten sposób, tak? I on tu wybiega, o, jest tutaj, więc ja muszę poprawić i często przestrzelę nad niego. A jeżeli chodzę tak i już celuję. Chodzę tu na środku i już celuję tam, gdzie on jest, widzicie? Ja nawet nie musiałem nic poprawiać, ja tylko zrobiłem ADS-a i strzał. Tu wybiegnie, hop, ADS i strzał, quick scope'y. Więc cały czas trzymam to na środku, żeby to... O, to było fajne. Cały czas trzymam to na środku, żeby skrócić czas mojej reakcji. I to niezależnie od tego, czy biegamy ze snajperką, czy biegamy z czymkolwiek innym, biegamy w ten sposób. Kolejny błąd to jest nie poprawianie tego, bo zobaczcie, ja teraz wychodzę z poziomu i co jeżeli gracz jest tutaj za tym autem? Zamiast zmienić cel w te... O, widzicie? Ja od razu poprawiam tą kropeczką tam, gdzie chcę celować. Co jeżeli jest za tym autem? Albo co jeżeli jest tu? Ja już tu celuję. Czyli ja już mam... Ja już tak naprawdę w rzeczywistości jestem wycelowany w to miejsce. Podobnie tutaj. Jestem wycelowany już w to miejsce, śledzę miejsce, śledzę miejsce, wiem, że tu, hop. O Jezu, nie trafiłem. Tu, kolejny, kolejny, kolejny i... O, nie mam... O, dobra. Nie bieganie w ten sposób. Nie bieganie w ten sposób, tylko trzymanie tego na środku, bo to bardzo skraca czas tego, jak i kiedy chcę celować. Trening na strzelnicy. Macie to w Warzone 2 i Modern Warfare 2. Jeżeli macie Modern Warfare 2, to w meczu prywatnym na strzelnicy możecie ustawić sobie wszystkie bronie, bo macie wszystkie dodatki. W Warzone 2, no niestety musicie użyć tego, co już macie odblokowane. I możecie sobie trenować na tych trzech pamperkach tą koncepcję z kropeczką, którą tutaj mówiłem. Przede wszystkim śledzimy kropką i celujemy już kropką. Większość najlepszych graczy na świecie już są w ciebie wcelowani, zanim mają to. Już mniej więcej są wcelowani tam, gdzie ty jesteś, właśnie dzięki tej kropeczce. Tą kropkę oczywiście można wyłączyć lub włączyć w ustawieniach. I oczywiście wtedy możecie sobie trenować wasze quickscope'y, którego nie trafiłem, hop, w ten sposób. Oj, nie trafiłem. I ostatni dig, let's go! Boom! Dobra, to nie był quickscope, ale mimo wszystko. Wiecie, o co chodzi. Możecie też sobie ustawić digla i diglem też jak najbardziej możecie trenować z quickscope'y, bo też to fajnie wchodzi.
Ale bez tego celownika, bo on jakiś dziwny jest. W każdym razie koncepcja tak wygląda. I jedna wskazówka, jaką dla was mam, to jest taka, że żebyście się nie zdziwili, że czasami kula nie leci tam, gdzie wam się wydaje, że powinna lecieć. Zobaczcie. Widzicie? Niby powinna lecieć tutaj, gdzie zaznaczyłem, ale jednak poleciała tam. Powodem jest, jakby powód jest taki, że broń się wtedy zachowuje, jakbyśmy strzelali z biodra. Więc musimy wykonać te przynajmniej 80% ADS-a, żeby trafić tam, gdzie chcemy trafić. Oj, teraz nie trafiłem, trafiłem obok. Widzicie? Czyli hop. Musimy wykonać przynajmniej te 80%, żeby faktycznie weszło tam, gdzie chcemy wejść. No i możemy sobie siedzieć na tej strzelnicy przed meczem jak najbardziej, bo nie wiem, jak szuka nam lobby, żeby sobie potrenować te quickscope'y, żeby potrenować sobie to, że tą kropeczką śledzimy te właśnie cele, bo dzięki temu będziemy w stanie od razu mierzyć tam, gdzie chcemy mierzyć. Nawet jak nie trafimy w głowę, to zawsze mierzymy w tułów, trafimy gdziekolwiek. No i możecie też oczywiście trenować na botach, jeżeli macie Modern Warfare 2. Wystarczy, że wejdziecie sobie w mecz prywatny, ustawicie sobie boty, nie wiem, 5, 6 botów na łatwiejszym poziomie na samym początku. No i biegacie z bronią, która ma quickscope'y i po prostu chodzicie i się strzelacie. Szukacie go. Nie trenujcie czegoś takiego. To nie o to chodzi w tym treningu. To nie o to chodzi w tym treningu. W tym treningu teraz, żeby poprawić aima i czas reakcji, chodzi o to, żeby biegać cały czas. Żeby biegać, żeby przygotować sobie broń, która ma najszybszego ADS-a, szukać chłopów. O, właśnie mnie zabił. Nawet nie było glinta. Szukać chłopów i szybko wycelować. Tu wiem, że jest chłop. I cyk. I biegniemy dalej. I to jest właśnie ten trening, który chcemy robić. Cyk. I biegniemy dalej. Cyk. I biegniemy dalej. Nie trafiłem. Poprawka. Jedziemy dalej. Mam chwilę, żeby przeładować. I biegniemy dalej przed siebie. Dobra, słuchajcie, to wszystko w tym filmie. Jeżeli chcecie jeszcze bardziej potrenować waszą celność, jeżeli trenujecie właśnie na myszce lub gracie na myszce, to już nagrałem filmik o tym, jak poprawić celność właśnie na myszce i klawiaturę. Na dole w komentarzu zostawię dla was filmik. Ja was żegnam. Życzę wam miłego dnia, udanych treningów, fajnych fragów i trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie lub na live'ach na tym kanale. Cześć!